Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcineczku gry Hero Zero Ludziska na wstępie. Zapraszam każdego do subskrypcji, komentowania, lajkowania i oczywiście do wbijania na Discorda. Link jest oczywiście w opisie. I ludziska, dzisiaj dalej będziemy kręcić kasynkiem, plus dodatkowo, co bym chciał wam powiedzieć, no święta już coraz bliżej, będzie wolne i przez to wolne coś postaram się wykminić na kanał. Jakiś taki bardziej, troszeczkę bardziej profesjonalny odcinek. Ale zobaczymy jeszcze. Niczego nie obiecuję. <laughs> Ale ludziska, co jeszcze? Kończy mi się misyjka. Robię sobie energię, którą mam tutaj. Na razie jeszcze nie wyrobiłem żadnej z tutaj właśnie z kuponów, ale wyrobiłem sobie bardzo dużo trenów. Jak widzicie, dzisiaj dosyć dużo treningów porobiłem. Za chwilę też wam pokażę, ile ja mam w ogóle. Tylko czekajcie, wyrobię sobie tutaj. Ile ja mam w ogóle punktów umiejętności do rozdania tych darmowych, bo ja ich mam naprawdę dużo, około, nie wiem, za chwilę zobaczycie, nie będę wam spoilerował. Czy dużo, czy nie dużo, no po prostu klikałem treny i tylko tyle. Tyle mam ich do rozdania. Dobra, czekajcie. Wezmę sobie tutaj jakieś kolejne z kuponików, żeby te kuponiki wyrobić. A dużo mi nie zostało. Tak, mam 70 do rozdania. Na razie sobie to będę zbierał, tak naprawdę wydamy później pod koniec tygodnia, czyli w niedzielę. Zobaczę, ile mi się do niedzieli uda zbierać tych punktów. Dobra, mi się misyjka skończyła. Który jestem w turnieju tygodniowym? To jest bardzo... O, 13 w turnieju tygodniowym, bardzo dobrze. Brakuje mi około 27 tysięcy. Czy 27 tysięcy mi się uda uzbierać? Czekajcie, mogę sobie tu jeszcze raz zakupić. To sobie zakupię. 76 energii. Potem będę wyrabiał sobie energię stąd. Tutaj stąd. To jest 132 energii powinienem dzisiaj wyrobić. Zresztą tak naprawdę to, to i to. To jeszcze mi się uda dzisiaj wyrobić, bo ja nie wiem jak z czasem, będę miał wieczorem. Zobaczymy. 80 w ogóle mam jeszcze oponek. A tutaj mam wspomagacze do jeszcze z 3 tygodnie, mniej więcej 3-2 tygodnie. No jakoś to mam do 18, to mam do 13. Zobaczymy, może dzisiaj nam się jeszcze uda coś wygrać w kasynku. Mam 15 darmowych zakręceń, to tak naprawdę 15 zaoszczędzonych oponek. Zobaczymy. Przewiduję, że jutro też będę miał jakieś mniej więcej tyle. 15. Może troszeczkę mniej, może troszeczkę więcej. Zobaczymy. Ale tak, co ja bym chciał jeszcze zrobić? Powalczyć sobie tutaj.
Na pojedynkach. W ogóle muszę wam coś jedną rzecz powiedzieć. O, tu trzy oponki jeszcze wygram, spoko. Bardzo, bardzo fajnie. Nagrywa się to, okej. Bo bardzo, <laughs> bardzo mnie to dziwi, że się dzisiaj nie jąkam. <laughs> Dobra, co ja bym chciał tu jeszcze sprawdzić? O, właśnie, jestem 49 w rankingu w honorze. Ale jeszcze nie będę sobie zapisywał tego. Mniej więcej jak będę przy 45 miejscu, typu te 225 tysięcy honorów wbiję, to sobie wtedy zapiszę. A w poziomie jestem 34, więc coraz wyżej, coraz wyżej. No tutaj już jest przeskok dwóch poziomów, więc tak szybko nie wbiję się do tej top 30. Tu już na przykład 4 poziomy przeskoku, a tutaj już w ogóle. Więc nie tak szybko wbiję, ale dobra, przejdźmy do kręcenia kasynkiem. Kręćmy, kręćmy. Dobra, okej, kolejne darmowe punkty, to jest spoko. W ogóle zauważyłem, że o, jest zajebiście. Tylko żeby jakiś... A, chujowy. Ale dobra, zrealizujemy go do kiedy ja ten mam? Do 7, czyli ile jeszcze? Tydzień? No mniej więcej tydzień będę go miał. No więc troszeczkę monetek mi wpadnie. Jak widzicie, mam już prawie 150 milionów. Dobra, kolejne treningi. Spoko. Treningi zawsze na plus. O, energia. 150 milionów. Bardzo szybko to dosyć nazbierałem, bo statystycznie tak mi wychodzi, że 50 milionów na tydzień wbijam. O, i monetki. No już mamy prawie ponad wyżej. A to tylko ze względu na to, że z kasyna dużo wygrałem. Z kasyna chyba wygrałem coś około 15, może nawet więcej milionów. Dobra. Coś fajnego? Robot. Okej. Robota z tego co wiem nie miałem. Albo miałem go? Nie, nie miałem go. On ma 10% szansę na oszołomienie swojego przeciwnika na jedną rundę. Może wystąpić wielokrotnie <laughs> podczas walki, ale głupka, jakbym to ładnie mógł powiedzieć. Bo to ma 30... Jezus, to jest naprawdę, ale beznadziejny. Tamten pet ma umiejętność. Znaczy ja wiem, że jak on pewnie wchodził, to pewnie miał dobrą. No to tak jak ja mam ten... Okej, to tak jak mój pet, którego mam teraz. Może nie teraz ubranego, ale tego Mimi. Czekaj, gdzie jest to moja Mimi? Ona ma też mega słabą tą trzecią umiejętność. Bo najlepsza tutaj jest chyba 27%, a ja mam tylko 15%. To też jest 12% różnicy tak naprawdę. Dobra, doświadczenie zawsze się przyda, ale to mało, mało. A w ogóle nie wygrałem chyba nic na tym kasynie, nic oprócz monet. Okej, kolejny wspomagacz na kolejne 3 dni. Okej.
I doświadczenie, spoko, spoko, 4,5 tysiąca. To już jest taka liczba, że troszeczkę będę progresował w rankingu. Dobra, okej, pecik, pecik jakiś fajny. Okej, kolejny pet, kolejny pies, ale pamiętajcie, czym więcej petów, tym lepiej przynajmniej dla mnie, bo potem będę mógł więcej tych petów expić w przyszłości. Dobra, tutaj kolejne treningi. No tych treningów będę miał dużo do wyrobienia, bo jeszcze z tymi te czyny. Jezus, jak ja się z tymi czynami męczę. Przecież ja te czyny zanim ja je wyrobię, to ten serwer już upadnie. <laughs> Oczywiście nie życzę mu źle, no ale taka niestety jest kolej rzeczy. <laughs> No zanim ja obstałem, że pewnie tych czynów wszystkich nie wyrobię i pewnie przejdę na jakiś inny serwer, ale powiem wam szczerze, to zbyt szybko nie nastąpi. Chociaż wiem, że ten Hero Zero tak naprawdę on tylko ta gra tak naprawdę ogląda się w jakimś stopniu na kanale. Dobra, Pico już mam. No Pico jest ogólnie ładnym petem, bardzo, bardzo, bardzo ładnie wygląda. No i wracając, no wiem, że tylko Hero Zero tak naprawdę napędza oglądalność tego kanału, chociaż ostatnio zwolniło strasznie. To też jest spowodowane tym, że tak naprawdę nie robię też klikalnych zbyt miniaturek, tak? Plus dodatkowo ten content jest tak naprawdę czysty gameplay, więc tak też się nie dziwię, że nie każdemu chce się to oglądać. Ja osobiście sam... Nie no, ja osobiście Hero Zero bardzo lubiłem oglądać, ale ja wiem, że też ogólnie teraz na YouTube jest, jakby to nazwać, zawsze takie coś było, walka o widza, tak? I o jego watch time, w sensie no, uwagę jego, tak? No i wiecie, czym większy watch time, tym tam więcej zarabiacie. O, okej, rzutki spoko. Zarabiacie. Tak naprawdę czym więcej ktoś reklam ogląda i czym więcej będzie watch time'u na filmach, no tym lepiej tak naprawdę. Czym wyświetleń więcej, tym bardziej film będzie promowany na YouTubie. Ja na razie nie skupiam się zbytnio. Okej, tego peta jeszcze nie miałem. Okej. On chyba z Oktoberfestu. No ale dobra, wracając, cały czas się rozgaduję na inne tematy. No i walka tego widza jest, tak? Ja osobiście jakichś takich wielkich planów nie mam na przyszłość kanału, ale po pierwsze nie odejdę z tego kanału. Jak już zacząłem, to będę sobie robił. Zawsze to było moje marzenie tak naprawdę coś na YouTubie robić. I będę robił. Na razie nie są to jakieś, no to są typowo amatorskie filmy, tak? No nie ma co się kłócić z tym. Ale spokojnie w przyszłości zacznę coś montować, tylko na razie Na razie też jakoś nie mam do tego siły po prostu. Jakoś tak siły uczyć się czegoś nowego, przynajmniej na razie. Myślę, że jak będę miał troszeczkę więcej czasu, jakąś pracę sobie znajdę, bo też muszę parę rzeczy, jakby to powiedzieć, zakupić, typu mikrofon, drugi monitor. Ten monitor, na którym korzystam, najprawdopodobniej będzie służył tylko tak naprawdę do podglądu albo czatu na jakimś live'ie, albo do OBS-a, albo będzie mi pomagał też w montowaniu, nie wiem, zobaczymy. Przede wszystkim na razie kompa nie będę zmieniał, komputer jest git, ale przede wszystkim co muszę zmienić, muszę kupić sobie albo poprosić tatę, bo tata jest stolarzem. Zresztą ja z wykształcenia, jak skończę szkołę, też będę stolarzem, tylko tam ze szkołą średnią, dobra, nie będę wam tłumaczył. Zrobiłbym sobie takie biurko, tata by mi pomógł, takie duże biurko zrobić, bo teraz mam biurko małe. Ostatnio wywaliłem drukarkę z tego biurka, więc troszeczkę się więcej miejsca zrobiło po prawej mojej stronie, z czego się bardzo cieszę. Zresztą tej drukarki tak nie korzystałem, więc wywaliłem. Tutaj mam taki malutki stolik kawowy, na który sobie położyłem tą drukarkę, więc okej. No i planuję z tego pokoju właśnie wywalić ten stolik. Zrobić sobie większe biurko. Wtedy będzie to spoko, bo jednocześnie ten stolik zajmuje miejsca, kurzy się. A tak naprawdę jak będę miał biurko takiej wielkości, takie długie, szerokie, okej. Ono będzie spoko, bo osobiście mam teraz, wiecie, takie biurko typu, jak to nazwać? Biurko typu... Jak zwykle biurka wyglądają, typu po lewej stronie jak siedzicie macie tutaj na komputer taką wnękę, po prawej stronie macie ja mam dwie szafki, taką jedną na szynach, znaczy na tych prowadnicach, a drugą na właśnie tutaj taką otwieraną, taką normalną, zwykłą szafkę, w której trzymam książkę, tak naprawdę są książki, które mi się nie mieściły na szafce, którą mam nad komputerem. No i to jest taki syf w tych szafkach, że ja nie mogę na to patrzeć. To biurko też bym w ogóle wywalił z tego pokoju, tam za ścianą, za komputerem jest tam inny pokój taki mały, w którym będę raczej trzymał to biurko. No i to biurko, ono tak naprawdę no jest strasznie małe i jaki był minus? Jakbym kupił krzesło, jak wiecie, te krzesła mają takie oparcie, bo moje krzesło nie ma oparcia, bo się zepsuło. To oparcie tylko to takie załokietniki, takie, że możecie sobie łokcie położyć. No i moje krzesło tego nie ma, bo się to zepsuło. I to oderwałem, z jednej strony się urwało, więc z drugiej strony stwierdziłem, że o dobra, odkręcę, bo co ja z jednej strony będę miał tylko taki podłokietnik, nie wiem jak to się nazywa, wiecie o co, tak co się łokcie kładzie. No i Tego nie mam. Teraz jest ta taka wnęka, co tam wsadzacie nogi, w sensie w tym biurku, tam ogólnie, że wjeżdżacie pod to. Tutaj była też taka szafka na klawiaturę. To wyciągłem, ponieważ to strasznie nisko. Jak wjeżdżam, ja jestem udany, to mi brzuch przeszkadza. <laughs> A plus dodatkowo tym krzesłem mogę teraz wjeździć, bo nie mam tych łokietników. No i jakbym kupił nowe krzesło, to po prostu nie mógłbym do końca wjeżdżać, bym miał strasznie ręce daleko od klawiatury. No i nie będę przeklinał dzisiaj na dzisiejszym odcinku, dzisiaj jest spokojny odcinek. Wkurzałoby mnie to, tak? Ale tak to jakbym, to jest najśmieszniejsze, bo tak to jakbym chciał kupić nowy monitor, to od razu pasowałoby kupić mikrofon, krzesło, ale wszystko się łączy, tak? Chcę kupić mikrofon, może być, ale że mikrofon mi się nigdzie nie przyczepi na tej takiej ręce, takiej ramieniu. No i on mi się tu nigdzie nie zaczepi, więc musiałem biurko wymienić. No ale jeśli miałbym ten mikrofon, chciałbym zacząć streamować, musiałbym mieć drugi monitor. Znaczy nie musiałbym, ale wolałbym mieć drugi monitor, tak? No i miałbym ten drugi monitor, ale pasowałoby jakby zacząć streamować, to samo mieć mikrofon, tak? I jakieś lepsze krzesło, żeby po prostu lepszy komfort, tak? No i wszystko się łączy, więc tak naprawdę ja osobiście <laughs> pójdę pewnie przez wakacje sobie do jakiejś do pracy i pewnie 3/4 mojej wypłaty, którą wtedy dostanę, wydam na rzeczy do YouTube'a. Krzesło pewnie będzie w granicach pewnie 8 stówek. Zwykle tyle krzesła teraz kosztuje 8, 7 stówek. Mikrofon, nie będę kupował jakiegoś najdroższego, ale też nie będę kupował najtańszego, jakieś 400 zł, 450 może. Na początek, na sam start myślę, że to jest dobra cena. No, mogę spoilerować, że SPC Gear chyba 350, coś takiego. W sensie to nie będzie jakiś ultra, mega mikrofon, nie wiadomo jakiej jakości, ale będę go kupywał. Chyba że wyjdzie jakiś nowy do wakacji, to zobaczymy. I monitor muszę kupić, bo mój monitor ma ile lat? On będzie miał 11 lat? Na czerwiec albo na maj? Jakoś tak. Będzie za niedługo miał 11 lat. I on ma jeszcze, wiecie, jak są takie stare monitory, w sensie monitory, ja to nazywam monitor taki biurowy, bo on nie jest Full HD, czyli tam 1920 na 1080, tylko to jest chyba 1610 albo 1680 na 1050.
Tak patrząc, na niego się dobrze patrzy, to muszę przyznać, on jest git do patrzenia, ale w graniu. Śmiałem się z moich znajomych, jak gram w CS-a, bo ja nie gram 14, tam 4 na 3, sorry, to gram na tej jakości, na tej takiej mojego monitora, tak? A mój monitor nie jest Full HD, wiecie, i te postacie i tak są troszeczkę rozciągnięte. Dobrze mi się gra na tej jakości w CS-ie, ale próbowałem 4 na 3 grać i totalnie, totalnie nie. To nie moja bajka. <laughs> 4 na 3. Więc pewnie jak zmienię monitor, to będę musiał właśnie wszystko wymienić i tak naprawdę zobaczymy, jak to będzie. Co jeszcze bym chciał, ludziska, wam powiedzieć? Co do Hero Zero, tego jeszcze nie wiem. 400 level na pewno razem z wami będę wbijał. Resztę zadań nie wiem. Potem możliwe, że będzie się tylko jeden odcinek tygodniowo pojawiał. Tak naprawdę nie wiem, co dalej z kanałem robić, co byście chcieli zobaczyć. Będę spokojnie, jeśli chodzi o jakieś przyszłe serie czy coś, czy jakieś live'iki czy coś, postaram się ogarniać, ale nie obiecuję, czy w ogóle do wakacji będzie jakiś live. Mówiłem, że będzie live na rok kanału, ale nie jestem do tego, jestem do tego przygotowany zbytnio. No i co jeszcze, ludziska? No będę progresował tak naprawdę na tym kanale. Będę starał się zwiększyć jakość. Już ile mam już filmów na kanale? Czekajcie, już muszę to sprawdzić, aż, bo sam jestem ciekaw. Sprawdzałem ostatnio, to jest na pewno ponad 200, ale... Okej, mam 178 subskrypcji, jak teraz patrzę. Okej. Jest na kanale filmów 218. No jak widać, no pod ostatnimi odcinkami z Hero Zero to jest do 100 wyświetleń na odcinkach z Hero Zero zwykle jest, ale tak naprawdę patrząc na jedne serię to jest około 10-11 wyświetleń. Więc tak naprawdę większość tych serii tak naprawdę pokończę i nie wiem, co dalej. Na pewno, jak mówiłem, nie wiem, co nagrywać dalej. Mam w planach jedną serię też z Hero Zero, ale też bardziej, jak mówiłem, profesjonalną. Profesjonalniejszą niż... Jak to nazwać? Bardziej profesjonalną niż to, co teraz robię. Bo w sumie tak naprawdę co ja teraz robię, włączam nagrywanie, mówię, gadam i wyłączam i to wrzucam, tak? Więc to nic tak naprawdę profesjonalnego, każdy tak może robić. <laughs> Ale potem zacznę coś montować, zobaczymy, jak to będzie.
W ogóle mam jeszcze jeden filmik. Jak kojarzycie życiowe filmiki na moim kanale? Jak się nie, to wbijcie sobie na mój kanał, wejdźcie sobie w playlisty i tam macie życiowe filmiki. To są takie, jakby to nazwać, durne filmiki do pośmiania się. Rzeczy, które no po prostu, jakbym to wam wytłumaczyć. Włączam czasem, zobaczę coś śmiesznego, śmiesznego dla mnie. <laughs> W sensie coś śmiesznego, w sensie coś takiego dziwnego, interesującego. Włączam telefonem nagrywanie, nagram to i wrzucę to. Ale ostatnio bardzo dziwna rzecz się <laughs> wydarzyła w grze, w którą grałem. I dzisiaj będzie też raczej życiowy filmik, część trzecia. Śmieszny filmik. Aha, bardzo śmieszne. <laughs> Dobra, ale ludziska, co bym chciał wam jeszcze powiedzieć? W sumie tak naprawdę rozgadałem się dzisiaj, no i tak naprawdę tyle, bo idę dalej wyrabiać treny, idę dalej wyrabiać walki, idę dalej wszystko sobie tutaj progresować. I dzisiaj pewnie większość czasu właśnie spędzę w Hero Zero. Jutro pewnie też, to jak to mówiłem, w tym tygodniu postaram się zająć więcej tym Hero Zero. No i co porobię? Przede wszystkim porobię sobie te różne treny stąd, tutaj te treny. Tych trenów tutaj już dużo nie mam, więc pewnie wezmę się za treny stąd. Potem pewnie stąd wezmę się za treny. Szczynów pozbieram się za treny. No i trzeba, ludziska, progresować powoli to konto, chociaż już tak naprawdę serwer już powoli zaczyna spadać na niego hype. Wyszedł PL27 już dawno, chyba w lutym. Próbowałem na nim troszeczkę grać, ale powiem wam szczerze, ja ledwo jak na jedno konto daję radę, to już na dwóch już było mi ciężko. Bo ja też tak muszę powiedzieć, że ja w 100% nie gram tylko w Heroes, ja gram w mega dużo gier. Kiedyś tak nie miałem, że grałem w mega dużo gier naraz. Co ja teraz gram? CS-a, Rocket League'a, FIFA, Hero Zero. Muszę wam się przyznać, że z ekipą od czasu do czasu Fortnite'a, tam Battle Royale. Można się pośmiać, hehe, Fortnite Kidy. Ale to gram tak naprawdę ze znajomymi, tak naprawdę, żeby się dobrze <clears throat> zabawić. <laughs> A tak to jeszcze poza tym gram w sumie Fortnite'a, Ratowanie Świata. Jak mi się nudzi, tak naprawdę, jak coś robię, na przykład coś oglądam w tle, bardzo lubię Lakarnuma oglądać, jakieś komentowanie paradokumentów. Włączam sobie to, włączam sobie Fortnite Ratowanie Świata, gram sobie, tam misyjkę sobie porobię, posłucham sobie, jak tam Lakarnum Gada. No i to tyle. Co ja mogę dzisiaj więcej powiedzieć? Jutro pogadamy bardziej. Dzisiaj w ogóle jakiś taką dzień energii mam. Może dlatego, że dupnąłem Serrano Monsterka. Bardzo możliwe. <laughs> No i co, ludziska? Do jutra tak naprawdę. Dziękuję za dzisiejszy odcinek, za to, że oglądaliście do końca, jeśli ktoś to w ogóle ogląda do końca. <laughs> No i do jutra, ludziska. Na razie, cześć i pa.